Serdecznie. Dzisiaj chciałem powiedzieć troszeczkę o cierpieniu, o oddawaniu się też woli Bożej i jednoczenie tego cierpienia z Bogiem. Więc może tu zacznę od mojej ulubionej świętej Edyty Stein, gdzie w jej książkach, już nie pamiętam której, chyba Wiedzy Krzyża, dowiedziałem się, że są dwa rodzaje cierpienia, czyli cierpienie zewnętrzne i cierpienie wewnętrzne. Teraz cierpienie zewnętrzne polega na tym, że jest widoczne dla człowieka, który nas widzi, nie? Przykładowo ktoś jeździ na wózku, nie? To widać, że to już jest po prostu, jest chory i tak dalej, że to jest po prostu cierpienie, nie? Takie zewnętrzne, można powiedzieć, to jest. I cierpienie wewnętrzne to jest coś, czego nie widać, nie? Czyli człowiek cierpi, a wygląda po prostu normalnie, nie? Czyli nie wygląda w ogóle na człowieka cierpiącego. No i do takich cierpień wewnętrznych może należeć na przykład dręczenie złego ducha, czy też jakieś przykre sytuacje, odrzucenie na przykład, brak akceptacji przez ludzi, czy też coś, co może mieć związek z rodziną, nie? Jakieś kłótnie i też przeżycia poprzez te kłótnie, no różne po prostu złe, po prostu przykrości, które człowieka spotykają i które człowiek to wewnętrznie przeżywa, dokładnie tak powiem, nie? Czyli to są wewnętrzne po prostu cierpienia. No i właśnie tutaj dzięki świętej Edycie Stein jakby zobaczyłem, że jest podział na cierpienia, nie? Czyli na zewnętrzne i na wewnętrzne. No i tutaj od siebie chciałbym powiedzieć, że każde jedno cierpienie, które łączymy z Bogiem i które po prostu jakby oddajemy Bogu w sposób taki, na przykład jak ja robię, czyli codziennie oddaję się woli Bożej. Mówię codziennie, niech się dzieje wola Twoja, Panie Boże, Panie Jezu. Nie? I w tym momencie, jeżeli jest to cierpienie, to ono jakby się zlewa po prostu ze mną. Jakby się, ale to oczywiście w czasie, nie od razu, nie? Się zespala po prostu ze mną to cierpienie, nie? I w pewnym momencie ja po prostu już, można powiedzieć, że się do tego cierpienia przyzwyczajam, że akceptuję to cierpienie.
I dosłownie to tak wygląda, jak na przykład rzeczywiście no, człowiek cierpi i chciałby po prostu zobaczyć, jak to było wcześniej, czyli cofnąć się po prostu w czasie, nie myślami, nie? I zobaczyć, jak on funkcjonował wcześniej, po prostu bez tego cierpienia i powiem szczerze, że nie widzę tego. Po prostu nie widzę tego swojego funkcjonowania po prostu bez tego cierpienia. No i tutaj to troszeczkę może brzmi dziwnie, ale to po prostu zespolenie się z tym po prostu cierpieniem, bo jakby daje to, że ten zanik po prostu tego po prostu jak było wcześniej, nie? Przynajmniej u mnie tak jest, nie? I tutaj chciałem jeszcze dodać, że jest to, każde cierpienie jest krzyżem, który niesiemy, nie? I jeżeli niesiemy go z Bogiem, ten krzyż, to jest nam lekko. Tak jak Jezus powiedział, że moje brzemię jest lekkie i słodkie, nie? Czyli te wszystkie krzyże, które po prostu nosimy, jednoczymy razem z Bogiem, akceptujemy je przede wszystkim i akceptujemy wolę Bożą w tym momencie, one po prostu są lekkie, można powiedzieć, są do przejścia. Choćby nie wiadomo, co to było po prostu i co by się działo, to jest po prostu do przejścia. I tutaj idąc z Bogiem i niosąc taki krzyż jakiś tam, no po prostu jakby może być tak, że czujemy radość, mamy w sobie radość, mamy w sobie miłość, mamy w sobie chęć do życia, mamy w sobie uśmiech, mamy poczucie humoru. Czyli jakby to cierpienie nam nie przeszkadza w tym. Jakby Bożą pomocą jest to, że Bóg nas po prostu podnosi poprzez swoje dary, czyli poprzez to, co powiedziałem wcześniej, radość, miłość, poczucie humoru, uśmiech. Także ja tutaj wdzięczny jestem Bogu, no po prostu za to, że normalnie mogę funkcjonować w domu, nie? I to jest dla mnie bardzo ważne, nie? Że mogę robić te podstawowe rzeczy i załatwiać podstawowe oczywiście sprawy, te, które są na bieżąco, które są po prostu potrzebne, nie? Dla mojej rodziny. No i tutaj Jakby chciałem powiedzieć, żeby się, jeżeli ten krzyż jest, nie, to żeby go po prostu, żeby każdy jeden krzyż, jaki jest, po prostu, żeby łączyć go z Chrystusem, nie? Czyli można oddawać się codziennie Jego woli Chrystusowej, nie? I można jakby jednoczyć się poprzez to z Bogiem i ten po prostu krzyż dźwigać razem z Bogiem. I to jest po prostu jedyna, jedyna droga, nie? Że w pewnym momencie człowiek jakby się już przestaje buntować, nie? Przestaje się buntować, chociaż czasami, jeżeli jest ciężko, to się zaczyna modlić o to, żeby Bóg to zmienił, nie? Ale ponadto chodzi o to, żeby jednak prosić o wolę Bożą, bo Bóg wie, co dla nas jest najlepsze, nie? I my poprzez taki krzyż, poprzez niesienie no, takiego krzyża, który został nam dany, naprawdę wiele po prostu robimy. I poprzez modlitwę, nie? Bo cierpienie połączone z modlitwą jest no, naprawdę czymś dużym, nie? Taką ofiarą po prostu oddawaną Bogu. I tutaj nawet ja mam takie spostrzeżenie, że w tym momencie jesteśmy w stanie uratować naprawdę dużo dusz. Nie? Jeżeli oczywiście się z tym godzimy, z wolą Bożą się godzimy i po prostu z tym krzyżem, nie? No, więc tyle chciałem powiedzieć na temat właśnie cierpienia.